Dzisiaj będzie bardzo budżetowo, co nie oznacza, że Redmi siedem A może spotkać się z moją dezaprobatą. Jest to model może nie ekstremalnie tani, ale tani, także zobaczymy, do czego można go wykorzystać. W dwa tysiące dziewiętnastym roku smartfony potrafią prawie wszystko oprócz gotowania i prasowania i to właśnie w smartfonach lubimy. A co jeżeli przychodzi Xiaomi Redmi siedem A, który nie ma praktycznie nic? Czy warto w ogóle takie urządzenie kupić i do kogo jest ono kierowane? O tym dzisiaj sobie porozmawiamy, także zapraszam. Smartfon przywędrował do mnie ze sklepu Dragonis, także dzięki wielkie, a cenę tego urządzenia możecie sprawdzić w opisie. Jakiś czas temu testowałem Redmi siedem, który totalnie Xiaomi nie wyszedł, także z pewnymi obawami podchodziłem do Redmi siedem A. Wiadomo, względem wykonania trudno mieć wysokie oczekiwania. W siedem A dominuje plastik, nie ma krzty metalu w obudowie. Ramka jest plastikowa, tak samo jak plecki. Jest to tania odmiana tego syntetyku, co nie oznacza, że tandetna. Plastik jest miękki, ale nie ugina się pod palcem, nic tu też nie skrzypi. Jak przystało na budżetowe smartfony, ekran jest odgrodzony czarną ramką od korpusu, a front totalnie niczym nie szokuje, chyba że brak wcięcia traktujecie jako niespodziankę. Przez to też mamy spore przestrzenie nad i pod wyświetlaczem, ale jest w tym miejscu chociaż napis Redmi, co powoduje, że siedem A już jakiś jest. Oczywiście warto zabezpieczyć urządzenie jakimś case'em, bo raczej wielu upadków nie przeżyje bez uszczerbku na zdrowiu. Minus za brak powłoki oleofobowej, przez to ekran szybko się brudzi. Fajnie, że mamy podwyższoną ochronę na zachlapania. Nie mamy natomiast certyfikatu wodoszczelności, także rozsądnie z tą wodą. I przede wszystkim smartfon jest kompaktowy i świetnie leży w dłoni. Małe wymiary, więc i ekran nie będzie duży. pięć i czterdzieści pięć setnych cala o rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści na siedemset dwadzieścia pikseli o proporcji osiemnaście na dziewięć. Trudno było oczekiwać czegoś więcej, także sami rozumiecie. Technologia ekranu to L C D I P S, a odwzorowanie kolorów jest bardziej słabe niż dobre. W tej cenie na pewno można znaleźć gorsze wyświetlacze, więc marudzić nie mogę. O dziwo jasność maksymalna pozwala na w miarę komfortową pracę, gorzej radzi sobie czujnik światła, który wolno adaptuje się do nowych warunków oświetleniowych. Niedawno mieliśmy dzień optymisty, ale jak tu być optymistą, gdy brakuje skanera odcisków palców? Są jego przeciwnicy, ale umówmy się, że jest to bardzo wygodna forma odblokowania ekranu. Za to otrzymujemy odblokowanie twarzą. Działa to dobrze w jasnym pomieszczeniu czy na dworze, ale jak tylko zrobi się ciut ciemniej, to niestety pojawia się problem. Dodając do tego fakt, że Xiaomi samo mówi przy konfiguracji, że można telefon odblokować zdjęciem, to specjalnie nie ufam tej technologii. Na osłodę mamy szybkie ładowanie. W takim smartfonie jest to miła niespodzianka, nawet jeżeli to tylko dziesięć watów. Bateria siłą rzeczy w tym telefonie jest mocnym punktem. sześć godzin na ekranie to wynik za sprawą ogniwa o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin. Nie jest to telefon multimedialny, więc możecie dociągnąć i do trzech dni przy takim okazjonalnym użytkowaniu.
Niezależnie czy podoba Wam się Redmi siedem A czy też nie, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, a może traficie niedługo na dużo ciekawszy smartfon. Zobaczymy, będzie teraz dużo nowości, także jak najbardziej warto zasubskrybować kanał tym czerwonym przyciskiem na dole. Wspominałem o podzespołach, bardzo bałem się dwóch gigabajtów pamięci RAM po przygodzie z Redmi siedem, a tu okazuje się, że jest ok. Podkreślam, tylko ok, ale o tym za chwilę. Do tego mamy szesnaście lub trzydzieści dwa gigabajty. Testuję tę słabszą wersję i gdy pobierzecie kilka programów, to już robi się gorąco, bo gdzie zmieścić kolejne tytuły czy zdjęcia. Mamy slot na karty S D i to oddzielny, Dual SIM ma swoje osobne sloty. Jeżeli chodzi o procesor ośmiordzeniowy Snapdragon czterysta trzydzieści dziewięć o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa gigaherce. Znajdziecie go w Alcatelu trzy czy na przykład Nokii cztery dwa. Daje on radę, choć siedem A super płynny nie jest, ale zwalałbym to raczej na barki dwóch gigabajtów pamięci RAM. Jeżeli dociążymy telefon aplikacjami w tle, to robi się nieciekawie, ale jeżeli dbacie o to, żeby raz na jakiś czas telefon zrestartować, to codzienne funkcjonowanie odbywa się na takim znośnym poziomie. Xiaomi postawiło na Androida dziewięć zero i jak widzicie, system został dobrze zoptymalizowany. Jestem pod mega wrażeniem, bo mamy tutaj tryb ciemny, o który wiele osób walczy, którego nie ma nawet Xperia jeden z ekranem O L E D, a ta jest jakieś osiem razy droższa. Jest również obsługa gestami, jak i tryb firmowy, który pozwala na funkcjonowanie telefonu w wewnętrznej sieci korporacji. Możemy konfigurować diodę powiadomień, bo ona również jest na pokładzie. Ogólnie ustawienia są dosyć rozbudowane, a sam telefon nie jest wcale takim padłem. Oczywiście, jeżeli są tu osoby, którym przeszkadzają drobne spowolnienia, to nie jest to telefon dla Ciebie. Największym problemem tego smartfona jest chyba komunikacja, dokładnie jakość rozmów. Jest tragiczna. To nie jest tak, że sobie wymyślam, bo rozmówcę ledwo co słyszałem, przy czym często trzeba się domyślać słów. Dawno takiego dramatu nie przeżyłem. N F C nie ma, jego obecność byłaby wielką niespodzianką, a szybkość internetu można przyrównać do obładowanego torbami dromadera idącego po mokrym piasku tuż przy morzu, tak więc szybko nie jest. Tym sposobem dotarliśmy do muzyki. Jest jack, jest również bardzo przyjemna barwa na słuchawkach, ale z jednym zastrzeżeniem. Przy użyciu korektora dźwięk robi się taki trochę jakby plastikowy, jakby przez jakąś osłonę był wydzielany i traci swoją dobrą barwę. Z equalizera korzystać nie trzeba, także tym standardowym dźwiękiem jestem akurat miło zaskoczony. Na głośniku jest zupełnie należycie, ale ochów i achów nie oczekujcie. Przechodzimy do creme de la creme każdego smartfona, czyli do aparatu. Nie będzie długiej opowieści o aparatach, bo mamy tylko jeden o rozdzielczości dwanaście megapikseli i jasności dwa dwa. W zależności od wersji można też trafić na trzynaście megapikseli, także warto to wiedzieć. Za dnia fotki są adekwatne do jakości. Oczywiście są często przepalenia na niebie, a rozpiętość tonalna jest średnia. W pomieszczeniach jest bardzo słabo. Fotki przypominają jakością te aparaty sprzed czterech pięciu lat i to nie mowa wcale o flagowcach z tego okresu. Kolory są wyprane, kontrast ucieka i do tego jest mydło na zdjęciach. Wygląda to bardzo źle. W nocy nie ma sensu wyciągać tego smartfona, bo to co wypluwa siedem A nie nadaje się nawet do... no do niczego się nie nadaje. Nocne zdjęcia są tragedią, mamy rzekomo wsparcie sztucznej inteligencji, ale przy takim zapleczu sprzętowym ta inteligencja nie wiem jak bystra musiałaby być, żeby cokolwiek naprawić.
Pozostaje frontowy aparat, pięć megapikseli, również o świetle dwa dwa. Na fotkach jest dużo szumu, a kolory są wyprane. Wygładzenie twarzy jest bardzo agresywne, a po przybliżeniu nasze oblicze jest jedną wielką plamą. Tutaj jest również beznadziejnie, nawet jak na tą półkę cenową. Na koniec alternatywy. Trudno znaleźć w sumie tańsze smartfony w sieci, które są w jakikolwiek sposób sensowne. No ale spróbujmy. L G K czterdzieści to jest jedna propozycja, którą spotkałem na swojej drodze. Jest to urządzenie oczywiście ciut droższe, ale może warto go rozważyć. Drugą opcją, dużo bardziej sensowną, jest Motorola Moto G sześć. Urządzenie naprawdę bardzo solidne, które swoją ceną naprawdę zachęca do zakupu.
Podsumowując, już wszystko chyba wiecie o Xiaomi Redmi siedem A. Sam dalej szukam osób, do których może on trafić. Może podpowiecie mi coś w komentarzach, dajcie znać, co sądzicie o właśnie tym smartfonie. Ja się z wami żegnam i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach, także cześć i do zobaczenia.